No to wracam z treningu po basenie. Kiełbasa krakowska dzisiaj. Polska nasza kiełbasa krakowska. Z bułeczką i z frytkami. Nie ma co robić psychozy. Jest jarmark bożonarodzeniowy w Cloppenburgu. Te słynne niemieckie. Takie fajne, masa ludzi. Uległem pokusie. Zapracowałem sobie na to. Także kilo indyka z piekarnika będzie na yy, poniedziałek, wtorek, środę do pracy i sobie wrócę do domu na rowerku. Jeszcze stoi z tyłu za mną. dziesięć kilometrów muszę zrobić, a na razie jem kiełbasę krakowską z bułką i z frytkami, no. Tak trzeba żyć. Za dwa tygodnie niecałe już jadę do domu. Nie mogę się doczekać, naprawdę. Odliczam dni, kiedy będę u siebie, w moim ukochanym rodzinnym Zamościu. Choć urodziłem się w Kopaninie. Pozdrawiam serdecznie.